Dovahkiin, Dovahkiin, naloksin rosvarin, Wodain vokul, maferakastval, Arkfinorok palgan, fudnos honsin grossan, Dovahkiin, fahin, kogan mundra.
Ta twierdza należy do orków.
O, co się stało?
Twoja rasa nie jest tu mile widziana. Nie zabijemy cię, ale nie chcemy cię tutaj. Nie zapominaj o tym.
A nie da się wejść jakoś, czy coś? Dobra, później. My ruszamy. No, dowiecie się gdzie. <laughs> Siemka widzowie, w kolejnym odcinku Zagrajmy Wy i witam was przed grobowcem Volthume. Niektórzy was zapewne zapytają, co tu robisz? Czyżbyś masz pokonać jakieś przyczajone zło? Czy może mam uratować jakąś laskę w potrzebie? Wtedy ten odcinek nazywa się Laska w potrzebie. Nie, po prostu chcę zdobyć krzyk Szept Aury. Będzie bardzo przydatny w kolejnych questach, więc bez wstępnych innych ceregieli wchodzimy. Westybul Volthume. Dziwnie to zabrzmiało. O, a to co?
Odejdź, nieznajomy.
Waldar?
Zło czai się w tym miejscu.
Stoi przede mną, to duch! Nie mogę się ruszyć.
Obawiam się o bezpieczeństwo tej krainy, gdyby kiedykolwiek wydostało się na wolność.
To daj klucz i zamknę na klucz. Gotowe. Dobra, jakie zło masz na myśli? Na serio.
Stoimy nad grobem Hewnoraka, który nie żyje od pokoleń.
A? A nie żyje. A no tak.
Jednak obawiam się, że jego powrót może być rychły.
Licz pewnie. Nie spodziewałem się tego. Tego nie pamiętam akurat. Musi istnieć jakiś sposób, by to powstrzymać.
Trzymam go tu. Jednak wciąż słabnę, podczas gdy on odzyskuje siły.
O, no to niedobrze.
Już teraz ledwie jestem w stanie powstrzymać jego moc. Nie mówiąc nawet o pokonaniu go, gdy się przebudzi. Ale z pomocą żyjącego czempiona może mi się udać.
No super. Będę już czwartym czy piątym czempionem, więc pomogę ci. Co trzeba uczynić?
Zrobisz to?
No pewnie.
Trzy naczynia w podziemnym grobowcu skrywają moc zdolną pokonać Hewnoraka.
Zresztą nie mogę ominąć, prawda?
Potrzebujemy ich w pierwszej kolejności.
Okej, to zdobyć naczynia.
Przynieś mi je, ale uważaj, śmiertelna istoto. Strzegą ich sługi Hewnoraka. Zrobią wszystko, by doprowadzić do powrotu swego pana.
No tak.
I usiadł do swojego ciała. Wniknął jak Bill Cosby. Usiądź. Myślałem, chciałem przeszukać szkielet. Dobra, pomożemy mu uratować świat. Łuk wyciągamy, żelazne strzały mamy. Dobra. Zgaduję, że... Nie jestem pewien, ale chyba musimy iść tędy. Wow, super drzwi. Otwieramy. Rany, ale tego się nie spodziewałem. Przyznam. Tego to się nie spodziewałem. Rozpoczął się quest. Rany, ja tego nie pamiętam w ogóle. Serio, ta gra zaskakuje, zupełnie jak Devil May Cry, no. Ja i ta gra ma pełno niespodzianek. Chwileczkę jeszcze. Dziennik, dziennik, no. Zbierz trzy naczynia. Duch znany Kowalda prosił mnie o odszukanie w Volthume trzech naczyń, dzięki którym zdołam pokonać smoczego kapłana Hevnoraka. Smoczy kapłan, no to już wiemy. Licz! Nienawidzę liczy. I to pewnie śpi. Zapewne to jego grobowiec. No cóż, mimo wszystkiego mamy chwileczkę naczynia. No dobra, i póki chyba co jedno jest zaznaczone. Chwileczkę mapa. Aha, tu jest jeszcze jakieś przejście. Chwileczkę, mała pauza. No, już. Ech, ciągle zapominam o tym oknie. Zasłonić. Bo wtedy światło mi zasłania resztę. Dziwne światło, co ma pomagać, się przesłania resztę. Dziwne, nie? Dobra, zobaczmy. Tu pewnie jego tron, tu pewnie sypia. Tam jest łazienka. Gdzie tu mamy iść? O, to będzie straszne. Super. No, jak to zwykle w grobowcach. Bywalec śniadania musi być. Lydia, co ty wyprawiasz? Nie no, daję słowo. Po tym questie daję karcia i zabieram krasnoludzką zbroję. Muszę ją wykuć tak przy okazji. O, pułapka, chwileczkę. A! Wow, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że zleci stąd. A tu mały surprise mamy. Śpi sobie. A może oberwał i o tym nie wiemy. O. Mamy cię. Zdychaj. No. Voila.
Pierwszy z głowy. Niespokojne już są same, no no. Jeszcze chwila, jak tak dalej pójdzie, będę miał same draugi śmierci. Mówię wam, to cholernie trudne wyzwanie wtedy. Tu coś jest? O, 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 o. Przejdziemy? Nie, nie przejdziemy. Ale mamy ładne okienko. Możliwe, że ten będziemy iść. Ech, dobra, szukamy naczynia. Wymyjemy te naczynia i wyczyścimy zło. Ociskacza, mączka kostna. Nic ciekawego. Ślimak, na szczęście nie aktywujący pułapkę. O, urna, co jest w urnie? O, weźmiemy, weźmiemy. Tędy czy tędy? Chwilę. Tu zrobimy kółko, jak gdyby. Jakby nie patrzeć, tam jest pierwsze naczynie. No, myślę, że książka. Dobra. Turu, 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 tu, tu. Lisz! No, tak szybko już wyszedł! No nie, to takie nie fair, no. Jakie to nie fair. To takie nie fair, on już wyszedł. Nie. On się mnie no, nie zauważył, ale w sensie, no wiecie, w sensie, że plany czy coś. A ci panowie śpią. Pora ich obudzić. Chwileczkę, podbiegnie do ciałka kolegi. Spoko, kolego, on już nie żyje. O, shit. Aj. Dwa razy nacisnąłem przez przypadek. Ach, Lydia, zmarnowałaś takiego dobrego chowańca. Spadaj. Wykrył mnie ten wilczur. Chowaniec. Właśnie czemu nie nazwali go duch? Dlaczego nazwałem to chowaniec? Mnie chowaniec się z czymś innym kojarzy. Mnie się kojarzy z chochlikiem jak gdyby, czy coś. Kufer, wytrych. Zwój straszliwego zombie! Weźmiemy. Aha. Cicho! Siad! Waruj.
Jak usłyszycie nagły dźwięk, to się nie przestraszcie. To chowaniec już zginął. O! Co to było? A, chowaniec zginął, no tak. Tu, tu, tu. Czytaj nazad. O, przewracanie, super. No fakt, ma logo przewracania. Właśnie te loga różne, tak jak w levelowaniu, to książka, to ta książka po prostu wam coś podniesie. O, pszenica. Paski skóry, super. Śnieżnego niedźwiedzia. O, takiego nie mamy. Weźmiemy. O, i niedługo będziemy mieli już wszystkie niedźwiedzie skóry dla tęby. Mamy chyba 4 jeszcze w jaskini, gotowe. O, wow, co to było? Jak się wystraszyłem! A po co to wziąłem? No. I strąciłem to jeszcze z jednego powodu. Lydia mogła na to nadepnąć i spuścić. A, jednak nie. Strzały. Tym razem strzały, ale tu gdybym nacisnął... Co, znowu strzały? Myślałem, że to spadnie czy coś. O, dobrze, że to zrzuciliśmy. Draug był jeszcze. Dobra. A tutaj? Chyba dobrze idziemy, prawda? A, jest. Jedno znaczenie. W pierwszej kolejności musimy je zdobyć. O, jeszcze tu coś jest. Przejdziemy na razie tędy. Zobaczymy, co tu mamy. A, to prowadzi do innego naczynia, to później. Później poeksplorujemy. Najpierw zdobędziemy naczynia. A może będziemy tędy wracać? A, shit. Zapomniałem o pułapkach. O, zbliżamy się. O. O, no pięknie. No to pięknie. Krzyki. Mam jedną smoczą duszę. Rany. Zachowuję właśnie na tą szept. Dobra, ognisty oddech. Ech, ja tych nie znoszę, bo one mają głupi krzyk, który wytrąca broń z ręki. My też możemy się go nauczyć. Na szczęście mam coś idealnego na takiego upiorka.
Ha! O shit, ale mnie załatwił szybko. Mikstury, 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 no, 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 no. Nie tą, to oszczędzę na później. Nie, to zachowamy też na później, na smoka. Na licza. Jakąś większą jest? O.
Skrócę tę głowę!
Jest. Super. Ale mocno oberwałem. Bo nowy miecz miał, dlatego. O, dosyć dobry. Weźmiemy. Ała, ale oberwałem. Matowe naczynie. Dobra. Teraz tylko się uzdrowić. O. Owąc! Zachowam na potem. Of course. No, przećwit. <laughs> Hehe, przydatne do czyszczenia podziemi. Wiecie co, chyba się wyposażę w go. W ulubionych od razu. O, naładować. A, nie musimy. Do tego dodatkowo właśnie <laughs> mało wyładowuje się. Chwileczkę, jak to było? Eruś? Nie, ulubiony, dobrze. Q. Przepraszam za to. Przejdźmy 4, 5, 6. No. F5. Dobrze, idziemy? O, nie, musimy się wrócić. Tędy może jeszcze, tędy jeszcze pójdziemy. A może teraz pójdziemy? Szybko zerkniemy. No, zerkniemy szybko. Oj, to będzie długi materiał. Te podziemia są duże dosyć. Bo widzicie kolejną strzałkę? Wiesz, może tamte wyłączę, żeby mi się nie mieszało. O, tędy mamy iść jednak. Może jednak tędy. Chwileczkę, przepraszam. O! A? Uciekać, frajerzy!
Bum! Lodem nie załatwisz upiorów, Lydia! No. Kupka popiołów. Z prochu powstałeś, znasz resztę. Bo się nim stałeś. No. O, czeladnik, tak? Voila. Zachowaj broń, jak jesteś w podziemiach. Nigdy. Gdzie Rodoran jakieś? Nic nam nie daje. A, Ksiądz w Baretiach. Barenzjach, przepraszam. O, trochę wytrąciłem tych rzeczy. O, mikstura negacji, przyda się. Ignol jakiś. O, bęben. No po co mi, nie jestem bardem. Złodziejskie cnoty. Złodziej cnoty? <laughs> O lol. Ciekawe o czym. Błąd Talosa. Cześć. O, magicznej magii się przyda, jak będę chciał się uleczyć. I kolejna książka o Bertiach jakieś. O, kufer! O, bym przegapił, bym przegapił. I jeszcze to bym przegapił. No nie, nie, kurczę, tego nie. To nic nie daje. Chyba. O, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze i dobrze. No. Czuję, że szybko się przeciążymy w tych podziemiach. Lutuję wszystko, co popadnie. Tędy. Czyli jednak tędy musimy. A, chyba poszłem inną drogą i tyle. To tędy. Chodź tędy, chodź tędy. No, myślałem, że tam draug siedzi. O, wiemy, gdzie byśmy wylądowali potem. Trumny. O, puste na szczęście. <gasps> To nie jest dobrze, oni wyszli już. Oni tu wyszli. Kalka? No, nie da się. I zapewne stąd byśmy szli. A zerkniemy jeszcze. F5, bo zapomnę. Takie znaleziska trzeba zapisać. O, spoko. Tylko urny. Nic takiego. Rana, myślałem, że to będzie zwykłe zwiedzanie jaskini. O, po co to wziąłem? Kurczę, chciałem coś innego, chciałem coś w stylu... A myślałem, że będzie inaczej. Ech, Zygfryd, znałem go. Dobra, bla, bla, bla. Przestań się bawić. Miało to być zwykłe przeszukanie jaskiń. Jeden z widzów o to prosił. Piotr Panek chyba czegoś tak? Katakumby.
Suszy. Kończy mi się picie. Okej, zapisuję na szczęście po wejściu, więc nie muszę F5 naciskać. Oho. Chyba spotkamy tu pająka. A, pułapka. Dobrze, że zerknąłem. Uczeń. Co tam? A, wybuchnie! A, na szczęście nie. O, voila. Sztylet jakiś. Złoto się przyda, a reszta niekoniecznie. Błagam, to takie oczywiste. Sorry. Ha! Zżyj to! Na szczęście... O, <laughs> Lydia, co? Co? No. Dobrze, że ludem powiewał. Dobrze, że lód był. Nie będzie tak bolało. A, gruba ściana. Myślałem, że coś za nim jest. Lydia, suń się! Nie, dodaję słowo. Kardzio będzie następnym naszym towarzyszem. Też nic. Nic. Nie będę tepił sobie miecza na tych innych rzeczach. Szkielet. Kolejny szkielet. Oj, biedaku. Coś ci... O, odpadł! No nie! Zwiększyłem jego męki. Nie doniesiesz, co? Aaaa! Shit. Dobra, nie wydurniaj się. <clears throat> Kurczę. Nie wydurniaj się teraz. Okej. Chodź no tu, dobra. A, draug. Już wiem, czemu dają nam cięższych tych przeciwników. A! Niespokojny. Go standardowo. Ładnie. No, pięknie, Lydia. A, nie tego przeciwnika. No właśnie. A, no właśnie. 5.
<laughs> Wiecie, co zrobimy. Idziesz? No. No, słabo, jeżeli chodzi o tych draugów śmierci, jeżeli każdy broni. Jeżeli każdy draug śmierci tego pilnuje, no to będę miał przerąbane. Mogę stracić wszystkie te... Mogę stracić wszystkie możliwe apteczki zdrowia. Uuu, jak mgła nagle zapadła. Lydia, co wyprawiasz? Dobra, nie zajmie się nim najwyżej. A, teraz wraca. Oslo, jak już jesteśmy w ukryciu, no to nie... A, zauważył jednak.
Nie dasz mi rady!
Kto mnie tu wykrywa? Kto śmie mnie tu wykrywać?